Choroby układu krążenia to największy zabójca, szczególnie jeżeli dołożymy do tego jeszcze udary mózgu, ale zmieniając styl życia, stosując profilaktykę, możemy szybko odwrócić ten trend.
Z tego powodu w Polsce powstał program chorób układu krążenia, który jest finansowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia, w związku z tym pacjent nie musi za niego dodatkowo płacić, a możesz go zrobić u nas w przychodni.
Niestety zbyt często zdarzają się przypadki, że pacjenci trafiają do nas zbyt późno, w zaawansowanym stadiach choroby, w momencie gdy odwrócić ten trend jest już zbyt późno. Warto czasami zatrzymać się i zastanowić, pochylić się nad własnym zdrowiem, zwolnić trochę w tym pędzie, ponieważ zbyt często zdarzają się przypadki, że pracujemy, jesteśmy na szczycie swojej kariery zawodowej, wstajemy rano, budzimy się, włącza się budzik i nagle upadamy na ziemię. Okazuje się, że mamy udar niedokrwienny, w pewnym momencie dochodzi do paraliżu, niedowładu lewostronnego, potem jesteśmy skazani już na stałe, trwałe niestety inwalidztwo i kończy się nasza kariera. W jednej chwili możemy stracić wszystko. Cały majątek, relacje i trzeba się zastanowić, czy dziś robiąc badania profilaktyczne, zwalniając trochę to tempo życia, zmieniając styl życia, moglibyśmy uniknąć tego. Oczywiście, że tak. Kontrolując ciśnienie tętnicze, lecząc zaburzenia lipidowe i współpracując przede wszystkim z personelem medycznym, możemy te odległe powikłania odwlec o wiele lat.
Z tego względu my zapraszamy do nas, gdzie zespół pielęgniarski zajmie się Twoim zdrowiem, przeprowadzi z Tobą kompleksowy wywiad, pobierze Ci badania krwi, a dzięki temu uzyskasz odpowiedź na pytanie, jak zapobiec chorobom układu krążenia u Ciebie i jak pozostać w zdrowiu i nie dać się tym chorobom.
Gilbert, powiedz może jeszcze, dlaczego pielęgniarka będzie koordynowała ten program profilaktyczny?
Pielęgniarki mają bardzo bliski kontakt z pacjentem. Obecnie ich kompetencje się zwiększają, a w ramach Jutro Medical bardzo mocno dbamy o to, żebyśmy doceniali nasz personel. Z tego względu podczas pobrania krwi pacjent może zostać także zmierzony, zważony i zostać z nim przeprowadzony profesjonalny wywiad medyczny, który zbierze właśnie pielęgniarka. Natomiast później, kiedy przechodzimy do edukacji, jest ona w pełni wykształcona w tym, żeby powiedzieć pacjentowi w zrozumiałym dla niego języku, co ma zrobić, żeby sytuację swojego zdrowia poprawić.